Witajcie moi drodzy, z tej strony Kasku i zapraszam was na kolejny odcinek, w którym robię akcję pluszak. Mamy dzisiaj czwartek, pierwszego czerwca, Dzień Dziecka. I dostałem pełno oto pluszaków i właśnie jadę na miasto je rozdać dzieciom. Dlatego zapraszam was do miłego oglądania. Proszę, proszę. Wesołego Dnia Dziecka! Proszę. Ma pan syna?
Mam, mam.
Proszę bardzo, to dla niego, na Dzień Dziecka. Proszę bardzo. Na Dzień Dziecka! Dla, dla dziewczynki. Mogę dać? E, tylko tak zaczepiłem. O, taka akcja motocyklowa, akcja pluszak. Proszę bardzo.
Ona pewnie nie weźmie, ale to <laughs>
<laughs> Nie szkodzi. Proszę bardzo, miłego dnia. Trzymaj, na Dzień Dziecka. Proszę bardzo. Na Dzień Dziecka, proszę. Proszę bardzo, miłego dnia. Na Dzień Dziecka, proszę. Proszę bardzo. Miłego dnia. Teraz maskotka tej aż mi szkoda dawać. Taka, taki baranek. O, jaki słodki. Mm. Z okazji Dnia Dziecka dla malucha. Proszę bardzo. Miłego dnia.
Dzień dobry. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka. Oj, przepraszam, nie chciałem wystraszyć. Proszę. Proszę bardzo. Miłego dnia. O. Dzień dobry, przepraszam. Z okazji, z okazji Dnia Dziecka.
Ale że co, że za darmo?
Za darmo. Za darmo, tak jest. Proszę bardzo. <laughs> Miłego dnia. Masz może dziecko? Dziecko masz może? Nie? A, a to dla ciebie, tak jest. Proszę bardzo. Przepraszam. Z okazji Dnia Dziecka.
Zabierzesz?
Się wstydzi. <laughs>
Nie bój się. No chodź.
A.
Nie chcesz? No dobrze.
A. No to jest. No pani weź w domu mu da po prostu. <laughs> Tak rolnicy. Proszę bardzo. Miłego dnia. Dzień dobry. Z okazji Dnia Dziecka chciałem dać dziewczynce oto tą wiewiórkę.
Dziękujemy.
Proszę bardzo.
Chciała takiego różowego.
<laughs> Proszę bardzo. Miłego dnia. Dzień dobry. Z okazji Dnia Dziecka chciałem dać dziewczynce prosiaka.
O, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Miłego dnia. Proszę. Z oka- Proszę bardzo. Z okazji Dnia Dziecka chciałem dać dziewczynce maskotkę. Nie wystraszy się? Proszę bardzo.
Zobacz, kochanie. O Jezu, dziękujemy bardzo.
Proszę bardzo. Miłego dnia. Komu? Tej pani? <laughs> Dobrze. Jest to dla dzieci, ale proszę bardzo, dla pani.
Kolego, dzięki kolego. Dzięki, no.
Dobrze, <laughs> nie ma sprawy. Przepraszam na chwilę. Z okazji Dnia Dziecka.
Jezu, dziękujemy!
Proszę bardzo.
Nie bój się. No weź, misia. Weź, misia, misia.
<laughs> Wstydziocha. <laughs> O.
Nie? Patrz.
Patrz.
Masz łóżeczko.
<laughs> Się wstydzi. O, o, o.
Dziękujemy.
Proszę bardzo, miłego dnia. Młody, młody. Trzymaj, z okazji Dnia Dziecka. Proszę. Chodź. A. Proszę bardzo, z okazji Dnia Dziecka. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Z okazji Dnia Dziecka chciałem dać dla malucha ten oto, ten oto misiek. Proszę bardzo. Miłego dnia.
Mówię, kurwa, fajny chłopak dał wnuczki już robisz coś dał na moje.
A to proszę bardzo.
Tak? Będę cię miło wspominał, dzięki.
<laughs> Nie ma sprawy. <laughs> Miłego dnia. I na dzisiaj ostatni. Dzień dobry. Z okazji Dnia Dziecka, a pani ma, ma troje, a tutaj dla pani dla wspólnie. Proszę bardzo, miłego dnia. I stało się. Rozdaliśmy dwadzieścia trzy pluszaki około. To nie Wilson? Zadowolony jesteś. Inne dzieciaki teraz będą chodziły razem, tak jak ja z tobą jeżdżę. <laughs> Kurde, wiatr jest straszny, ale na szczęście pogoda nam nic nie zepsuła, więc teraz jedziemy do domu, bo kamera już ledwo zipie. No, szczęście dzisiaj sobie wziąłem wolny od pracy, tyle chociaż. Nożyczki, nożyczki mi latają, zaraz się potnę. Dobra, tyle na dzisiaj, moi drodzy. Akcja pluszak udana pozytywnie. Uszczęśliwiłem dzisiaj sporo dzieciaków. Oczywiście dorosłych, którzy mają swoje dzieci również, przekażą je dzieciom, mam nadzieję. I myślę, że to jest bardzo dobry dzień. I dla was, moi drodzy, również życzę wesołego święta dziecka. Było dużo prezentów, a więc trzymajcie się. Na razie. Buja!